Witam w pierwszym odcinku nowej serii z Uncharted cztery, Kres Złodzieja. Zagrajmy w nową grę na poziomie umiarkowanym. Żadnego wspomagania. Pierwszy slot.
Cholera. A, to nie wróży dobrze. Trzymaj się! A! A! Lata! Zaraz nas dogonią! Tak, wiem, wiem! No to grzej! Sam szybciej już nie popłyniemy! Szlak to.
Musimy przed kimś uciekać.
Płyń w stronę wyspy! Spróbuj ich zatrzymać!
Jesteśmy rzuceni, rzuceni w sam środek akcji.
Niech to! Zbliżają się! Mają mniejsze łodzie! Staranuj ich! Tak! Ej, frajerzy! Powiedzcie swoim szefom, żeby znaleźli sobie własny skarb!
Nie bardzo wiemy, co trzeba robić, dlaczego nas gonią,
Za wiele to ja tu nie chciała! Nie daj im się zbliżyć!
ale wiemy, że trzeba uciekać.
Załatwiłeś ich! Już po tobie!
Nie wiem, na ile bezpieczne jest takie taranowanie łodzią.
E, duża łódź! Duża łódź! Cholera! Cholera! Rzucają miny! Widzę je! Płyń w kierunku wyspy i nie daj im się wyprzedzić!
Nie poszło za dobrze.
Nathan! Ej!
Tutaj sam, chodźmy do niego.
Nie! Nic mi nie! Silnik nie działa. Co? Mogę go naprawić! Osłaniaj mnie! Cholera! Dawaj, dawaj! Spróbujcie ich wysadzić! Granatnik! No, stój, ej! Na cholera! Haha, trafiła kosa!
Okej.
Cholera!
Ten statek odpłynął.
Kolejni! Szlak to! Sam jak silnik! Robię postępy! Dawaj, dawaj!
Muszę sprawdzić, czy da się czułość myszy trochę obniżyć.
Cholera! Kolejni! Szlak to! Sam jak silnik! Robię postępy! Dawaj, dawaj! Tak, tak! Udało się! Działa? Tak, dalej!
Okej, udało się.
Zabierz nas stąd!
Uciekajmy.
Nathan, uważaj! Przed nami skały! Raczej niewiele tu widzę! Pozbądź się ich! Staram się jak mogę! Nathan, szybko!
Skała przed nami.
Trzymaj się! Po twojej prawej! Uwaga, uwaga! O, cholera! Nathan!
No i znowu za burtą.
Nathan? Nathan.
Co ja mam z tobą zrobić? Pewnie masz tak samo dość mojego gadania jak i ja. Zostałeś tu ze mną, zamiast jechać na wycieczkę z pozostałymi dziećmi.
Mam to gdzieś.
Tak, i w tym tkwi cały problem.
Dlaczego wyłącznie ja dostaję karę?
Bo to ty zacząłeś bójkę.
Nie chciał mi oddać książek.
Kazałam ci je zostawić w pokoju. Sam jesteś sobie winien.
Nie miał prawa mi ich wyrywać.
A ty nie miałeś prawa podnosić na niego ręki.
Nie chodziło tylko o to.
A o co?
O nic. Powiem na spowiedzi.
Pomimo moich starań, widzę, że bardzo chcesz podążać tą samą ścieżką, co twój brat. Marnujesz się.
Sam!
Będziemy mogli sterować młodszą wersją Nathana. No to wygląda.
Widzę cię.
Co tu się dzieje? Teraz trochę lepiej.
W górę i dookoła. Tędy nie przejdę.
Przejdźmy środkiem.
Po cichutku.
O, o.
Przecież powinniśmy pomagać właśnie takim chłopcom jak on.
Przez niego zaniedbuję kilkunastu innych podopiecznych.
Ale co ja niby mam zrobić?
Zna ksiądz moje zdanie.
Ha, jeszcze nie postawiłem na nim krzyżyka.
Musisz stawić temu czoło.
Posłuchaj, porozmawiam z nim rano. Dobrze?
Życzę księdzu dobrej nocy.
Dobranoc, siostro Catherine.
Dobrze, to którędy teraz? Jakaś notatka.
Wow, to moja teczka.
Teczka.
Hmm.
Ochronka dla chłopców imienia świętego Franciszka. Sprawozdanie wychowawcy. Zauważyłam, jak Edward wymachuje książką Nathana, drażniąc się z nim. Nathan natychmiast naskoczył na Edwarda i przewrócił go na ziemię. Podbiegłem, żeby rozdzielić chłopców, ale niestety już zdążyli obsypać się gradem ciosów. Nic tutaj już więcej.
Niech to.
Jest zamknięte.
Muszę się dostać do okna.
O, zostałem zauważony.
Nathan! Chodź ze mną, chłopcze.
Przechodzenie do,
Muszę się dostać do okna.
do osłon.
No dalej. Z drogi, siostro.
Teraz mogę. Okej. Okay. Niech ona przejdzie gdzie indziej.
Siostro Catherine?
Nie.
Ach, tu siostra jest. Znowu zapomniałem kluczy. Otworzy siostra bramę?
Już idę.
Chodź.
Okej, udało się.
Sam, czekaj. Jeszcze troszeczkę.
O, niebezpiecznie. Teraz spadniemy. A jednak nie spadliśmy.
Sam?
O, co jest, bracie? Orientuj się!
Daj spokój.
<laughs> Miło cię widzieć, braciszku. A co to jest? Naprawdę znowu?
Nieważne.
Kazałem ci unikać kłopotów.
Ale on nas obrażał.
No i?
Mówił, że ojciec nas olał, a nasza matka smaży się w piekle.
Nathan, Nathan, zrozum, on po prostu chciał cię wnerwić, okej? Olewaj takie zaczepki.
I kto to mówi?
Rób to, co mówię, a nie to, co robię. Masz. Przeziębisz się.
A tak w ogóle to co tu robisz? Jak zakonnice cię złapią, wezwą gliny.
Mam coś dla ciebie. Nie chciałem czekać do świąt.
Co?
Jest na zewnątrz.
Miałem unikać kłopotów.
No to zrobimy wyjątek.
Mhm.
Dobrze. Chodźmy za nim.
Niezły skok.
Dalej. Rany, ależ ty lekki. Siostrzyczki cię nie karmią? Hm. Coś tu pusto. Gdzie są wszyscy?
Na rekolekcjach.
Ach, pamiętam to. Jak tam ksiądz Duffy?
Tylko on jest tam w porządku. Powinieneś go odwiedzić.
Nie, nie potrzebuję kłopotów.
Okej, udało się przeskoczyć.
Tędy. Łatwo poszło. Dalej.
Hm, nie podłożyłeś.
E, podłożyłem, ale... A przynajmniej tak myślałem, ale... To i tak nieważne. Pójdziemy górą.
Górą?
Chodź ze mną. Patrz i ucz się.
Wow.
A teraz na górę.
Robiłeś to wcześniej?
A raz czy dwa. No, dawaj. Teraz ty.
Okej, chodźmy po linie.
A co tam u ciebie?
Głównie praca.
A co z tamtą dziewczyną?
Którą? Krystal? A, różnie bywa. Znów się rozstaliśmy. Okej. Bez ryzyka? Nie ma zabawy!
O! O!
Weź nie myśl o tym! Dasz radę!
Ha! A! A!
Trzymam cię!
Udało się bez rozpędu.
Widzisz? Prościzna.
Ta. To pikuś.
Trzymaj się blisko. Super, co?
No, ekstra.
Chodź tędy.
Tuż za tobą.
Zaraz będziesz skakać.
Okej.
Okej. Dokładnie po środku. Powolutku. Ups. Czy to grzech? Chyba tak. Gotowy, Tarzanie?
Tak.
Dobra, do dzieła.
Okej, na drugą stronę.
No, nie doskoczyłem niestety. Jeszcze raz.
Ej, na wieżę, chodź. O Boże, Nathan!
Jeszcze raz.
Ej, na wieżę, chodź.
Nie doskoczę.
W porządku, pójdź naokoło.
No, czemu nie chcę przejść? Może tędy?
Ładny widok, co?
Ta. Nie najgorszy. Byłeś tu już kiedyś?
Na tym dachu? Nie.
Ale wiesz, dokąd iść, tak?
A, mniej więcej. Zostań tu i obserwuj. Eee, o, o, o! A! Twoja kolej.
Okej. Dasz radę, dasz radę, Nate.
Spróbujmy.
Dawaj, zastanawiaj się.
O cholera!
Trzymam cię! Chodź! Chodź!
O.
Chodź.
Udało się.
Tak. No jasne.
Tędy, za mną.
Gdzie teraz?
Wiesz co? A może pójdziesz przodem?
No to chodźmy.
Serio?
Ta, serio. Będę tuż za tobą. Zuch, chłopak.
Okej, zaczynamy. Wow!
Udało się.
Okej.
Teraz po drabinie.
Dobra. Za tobą. Teraz na dół. Zwialiśmy im. Widzisz?
Okej.
Patrz na to. A? <laughs> Dwusetka?
Wow, to jest dwusetka?
Pogięło cię? To przecież jest pięćsetka. C C dwusów.
No co ty?
Ta.
Kradziony, co?
Nie. Skądże znowu? Ej, nie wiem, czy wiesz, ale ja się zmieniłem. Ciężko na niego harowałem. No, śmiało, usiądź. Co?
Wiesz, kiedy odstawiasz takie szopki? Kiedy masz poczucie winy.
Za bystry jesteś, braciszku, wiesz o tym? Dobra. Dostałem robotę. Dobrze płatną. Nawet bardzo, ale muszę na trochę wyjechać.
Na jak długo?
Ech, coś koło roku, maksymalnie. Szybko zleci, zobaczysz, okej?
Zostawiasz mnie.
Przestań, nie dramatyzuj.
Nie wystarczyło, że zostawiłeś mnie w tym miejscu? Dlaczego mi to robisz sam?
Ja robię to dla ciebie. Zarobię kasę dla nas dwóch. A za parę lat jak wyjdziesz...
Jak to za parę lat? Weź mnie ze sobą.
Ja zrozum, sam ledwo daję radę.
Dorzucę się.
Wiem, że nie przepadasz za sierocińcem, ale to teraz najlepsze miejsce dla ciebie.
Nie masz pojęcia.
Okej? Wierz mi, wiem, co mówię.
To nie fair.
Ej, całe nasze życie jest nie fair. Ale żyjemy. Nie?
Ta.
Ta. Wiesz co, właściwie mam jeszcze jedną niespodziankę. Tylko sprawa nie jest taka prosta.
Co?
Znalazłem rzeczy mamy. Wszystko, co sprzedał tata, namierzyłem kupca.
Jak mówisz to, żeby mi poprawić humor.
Nie, przysięgam na Boga.
Gdzie?
O, druga strona miasta. Może byśmy coś odzyskali?
Czyli ukradli.
Jaka to kradzież? To są przecież nasze rzeczy.
Gliny będą miały inne zdanie.
No to nie dajmy się złapać. To co, gotowy?
Niech będzie.
Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh? <laughs>
Musisz się bardziej postarać, brat.
Acabemos con esto.
No chodź.
Szybki przeskok czasowy.
¡Gustavo! ¡Mata a este gringo!
Esto va a ser divertido.
¡Déjalo sin dientes!
<laughs> Chingada, este gringo sabe pelear, ¿eh?
¡Dale en la cara!
Estás muerto.
¡Rómpele el brazo!
A ver cómo te sales de esta acá. ¿Qué tal esto?
¡Puszczaj!
Demuéstrale al gringo quién manda. ¡Agárrenmelo!
Cześć cię kocham!
¡Pégalo! ¡Lucha como un hombre!
Sam tego chciałeś?
Sí, Gustavo.
¡Toma esto, pendejo!
Czekam!
¡Derríbalo! Esto es por meterte con nosotros.
¡Sí, Gustavo! ¡Puedes hacer!
Ahora sí, pendejo. Te vas a arrepentir.
¡A él! ¡Puedes hacerlo! No dalej, amigo!
¡Vuelve ahí! Rómpele la cara.
Okej.
¡Ya lo tienes!
Chowają się w tłumie.
Rómpele el cráneo.
Morda!
Te voy a matar, come mierda. Te voy a cerrar la bocota, gringo.
Zostaw mnie!
Derrota a ese gringo, amigo.
¡Ya basta!
Dobra.
¡Acaba con él!
Co jest?
Ya basta, idiotas!
¡Suéltenme!
Ej, nie, nie biliśmy się. E? Prawda, mały?
Te voy a matar, gringo, come mierda.
Ej, chłopcze, daj znać, jak już przejdziesz mutację.
Te voy a sacar tiros por el culo.
Solitaria! Cállalo!
Te voy a estar esperando aquí, ¿eh?
Abre.
Daj spokój. Jak długo chcecie mnie tu trzymać, co? E? A gdzie toaleta?
Patrzysz na nią. Baw się dobrze.
Na pewno. Gracias.
Wstawaj.
O nie, a miałem taki fajny sen, no. A, ej, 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 wstaję, spokojnie. A. Dobrze już, kalma ty.
Rozpoczęliśmy rozdział drugi. To w tym odcinku tyle starczy. Do zobaczenia w kolejnym.